To jest pierwszy kongres dolnośląski razem ze stolicą Dolnego Śląska. Myślę, że ta sztuka współpracy bardzo mocno da nam siłę, to znaczy te wspólne kongresy, wspólne pomysły, a na koniec pewnie wspólne produkcje, czy wyzwania, czy spektakle, czy projekty pokażą, że razem możemy więcej, że w grupie siła, że chociażby temat, o którym żeśmy dzisiaj rozmawiali, współfinansowania dużych projektów, jest bardzo istotny, a te duże projekty, wspólne projekty pokazują, że budujemy markę, bo marka jest bardzo potrzebna, żeby pilnować tą ciągłość kultury. Marka jest potrzebna, żeby ta kultura cały czas istniała i międzypokoleniowo łączyła wszystkich mieszkańców i Wrocławia, i Dolnego Śląska.
Frekwencja jest niewątpliwym sukcesem, jeżeli chodzi o Kongres Kultury. Rzeczywiście około ośmiuset odwiedzających, ośmiuset uczestników. To jest bardzo, bardzo optymistyczne, że tak wielu em, mieszkańców Dolnego Śląska chciało wziąć udział w kongresie. Tytuł kongresu, czy jego temat przewodni to sztuka współpracy. O tym rzeczywiście był panel, bo mówiliśmy o z jednej strony problemach stojących przed kulturą, ale też kierunkach, wizjach rozwoju, programach oraz co można zyskać właśnie dzięki współpracy. Ten tak naprawdę kongres jest takim pierwszym elementem dobrej współpracy między samorządem województwa a miastem Wrocławia, bo przypomnę, e, mamy tutaj dwóch współgospodarzy, zarówno miasto Wrocław, jak i samorząd województwa.
Tematy, które znajdują się w naszym, na naszym kongresie, są tematami osób, które głosowały i które przede wszystkim zgłosiły te tematy samodzielnie, tak? Nie ukrywam, że to głosowanie przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Ilość oddanych głosów na poszczególne tematy zachwyciła i właśnie zwycięzców mamy tutaj podczas kongresu. Bywają momenty takie, że, że po prostu nie ma miejsc w salach i, nie, i niestety my, nie wszyscy się zmieścili na nie. Od statusu emeryta, bo bardzo, bardzo bliska nam ta jest ta kwestia, dlatego że wydaje nam się, że nasze prawo polskie, ale nie tylko prawo, w ogóle polityka często nie zauważa przecież artystów, emerytów, o których trzeba zadbać. Za chwilę mamy wypalenie zawodowe, no bo kultura nie jest sprawą łatwą i naprawdę nie trudno tutaj o frustrację. Mamy tutaj naszą lokalność, dolnośląskość, poszukiwanie naszej tożsamości. Za chwilę mamy tutaj modele właśnie finansowania i myślę, że tutaj chyba się te, ten panel cieszył naj, <laughs> największą popularnością, bo na nich mogliśmy się dowiedzieć o możliwościach po prostu finansowych, bo jeszcze jedna ważna sprawa w tym e, naszym kongresie. Mamy nasze stoiska. Mamy stoiska dostępne dla wszystkich uczestników. Stoiska Urzędu Miejskiego, Urzędu Marszałkowskiego, Narodowego Instytutu Muzyku, Muzyki i Tańca, przypo, przypomnę, operator K P O dla kultury. Mamy Narodowe Centrum Kultury, też operator wielu programów ministerialnych. Oni wszyscy są cały czas dostępni Dla wszystkich pomagają, instruują, odpowiadają na pytania, jak można uzyskać dofinansowanie. Więc myślę, że to jest bardzo, bardzo atrakcyjna forma dla wszystkich, którzy pracują w branży kulturalnej.
Jednym z największych wyzwań, na które od razu odpowiadamy, patrząc na nazwę, jest ta sztuka współpracy. I od samego początku dobrze idzie, dobrze się udaje, bo to wydarzenie, Kongres Kultury, organizowany jest przez dwa samorządy naraz, idące ramię w ramię organizacyjnie, czyli przez miasto Wrocław i samorząd województwa dolnośląskiego. Widać tą współpracę i taką chęć otwierania się na rozmowę i na wspólne działanie. Wydaje mi się, że na każdym panelu. Ten temat, który się przewija przez te panele, w których ja do tej pory uczestniczyłam, to jest problem dotyczący edukacji kulturalnej, niewystarczającej, tego, że odpływa nam publiczność, odpływają uczestnicy, tego, że nie wykształcamy nowych osób zainteresowanych kulturą, więc rzeczywiście najwyraźniej trzeba nad tym bardzo mocno popracować. Wypowiadali się tutaj już decydenci, że, że ta edukacja kulturalna stanie się jednym z priorytetów w najbliższym rozwoju kultury.
Są wyzwania związane z takim normalnym, codziennym uczestnictwem w kulturze. Będziemy rozmawiać o lokalności. Jak wiemy, nie musimy zastanawiać się, czy we Wrocławiu kultura ma się dobrze, bo ma się świetnie. Na Dolnym Śląsku, proszę mi wierzyć, też ma, ma się świetnie. Nie zawsze wszyscy wiemy, co się dzieje. My ze swojej strony, jako Ośrodek Kultury i Sztuki, będąc instytucją wojewódzką właśnie, dolnośląską, dużo swoich takich pomysłów próbujemy zaszczepić właśnie w terenie, ale też posiłkujemy się tym, co lokalne grupy kulturalne, artystyczne mogą wynieść. I kongres odbywa się pod tytułem Sztuka współpracy i ta współpraca, to poszukiwanie punktów stycznych między małymi gminami, dużymi gminami, między artystami z małych ośrodków, z dużych ośrodków, między artystami, twórcami, animatorami, a politykami jest tutaj kluczowa. My będziemy o tym rozmawiać, my będziemy zastanawiać się, jak tą współpracę usprawnić, jakie są oczekiwania każdej ze stron, ponieważ każda ze stron ma swoje oczekiwania.
Wnioski, które zbierzemy z Kongresu Dolnośląskiego, będziemy chcieli też wyartykułować w Warszawie, w stolicy. Chociażby taki jeden temat bardzo ważny, powiedziałem już, jak wiele obiektów zabytkowych znajduje się na Dolnym Śląsku, a jednocześnie Dolnośląski Konserwator Zabytków ma właściwie najmniejszy budżet w skali kraju, dwa miliony złotych rocznie. To jest naprawdę kropla w morzu, gdzie samorząd Mazowsza ma do dyspozycji kilkadziesiąt milionów złotych. I jesteśmy po pierwszych rozmowach z panią minister, która już zadeklarowała z jednej strony konieczność zwiększenia tego budżetu, ale też jakby dostrzega rangę I wartość dolnośląskich zabytków. Głęboko wierzę, że te rozmowy skończą się dobrze, a ich wymiernym efektem będzie wzrost właśnie zaangażowania krajowego w dolnośląskie zabytki.